No dalej. I co teraz?
A? No? Nie, tam idziemy, nie. Chodź, jedziemy. No. Cicho. Uwaga! Whee! Ale zaraz to było. Mimo wszystko nie śli taki ten. Nie ślizga.
Bo te budki.
Mhm.
Myszko, ale ja tak...
Opa! Idziemy. Pokaż, jak wchodzisz. No. Dawaj, dawaj. No. Jeszcze troszkę.
Brawo!
Brawo! Jej! Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Ale wszedłem.
Czekaj.
No. Co kombinujesz? Co kombinujesz? Dawaj, trzymamy. I? Nie, nie jedziemy. Nie jedziemy, mama.
No i co teraz? No i co?
O. I co? No.
Myszko. Adasieńko. Pod nim ten daszek. O. Ślicznie.
Klik, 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 klik. No, gdzie?